Panie i panowie, eurogamer.pl z tej strony i tym razem materiał z gry Risen 3 Władcy Tytanów, czyli trzeciej części całkiem popularnej serii RPG-ów od niemieckiego studia Piranha Bytes. No i cóż, ja teraz jestem na wybrzeżu Kalador, jeżeli dobrze pamiętam, tak jest. I to jest siedziba łowców demonów, jednej z trzech frakcji. Właśnie do tej frakcji postanowiłem, zdecydowałem się dołączyć, ponieważ są oni najbardziej jakby specyficzni, ponieważ druga frakcja to są piraci voodoo, czy tam voodoo po prostu, i do niej możemy przystąpić na wyspie Kila. Natomiast trzecia frakcja to są strażnicy i jakby to powiedzieć, to jest takie zbrojne ramię magów. I jak przystąpimy do nich, to możemy wtedy używać takich najbardziej tradycyjnych czarów fireballi, wiązek elektryczności i tak dalej. I oni są na wyspie Taranis. Ale ja zdecydowałem się właśnie na łowców demonów w Kaladorze, bo to całkiem ciekawa frakcja. Używają magii runicznej, ale też jak jesteśmy na mapie świata, to pewnie zauważyliście, jeżeli graliście w Risena 2, że niektóre lokacje się powtarzają i nie mylicie się, bo tak naprawdę jest. Chociaż są to tak, nie są to kluczowe lokacje w tym świecie gry, ale trochę część z nich została zaimplementowana właśnie w Risenie 3. I ogólnie ta gra bardzo nawiązuje do dwójki, więc na pewno bliżej jej do części drugiej niż do części pierwszej. Na szczęście nie ma aż tylu błędów technicznych co dwójka, bo szczerze mówiąc to chyba największa wada drugiej części. Ale no widzicie, nawet ekwipunek to jak wygląda, to też jest niemal żywcem z drugiej części przeniesione. System walki zresztą też, zaraz wam pokażę. W każdym razie jakieś zadanie może by wykonać. Większość misji na tej wyspie, już, na tym wybrzeżu już wykonałem. Natomiast teraz udamy się do kopalni, żeby pokonać jakichś bandytów. No i okej. Teraz momencik na system walki. Otóż jest on bardzo podobny do tego, co mieliśmy też w Risenie 2, tylko wydaje mi się, że przeciwnicy trochę częściej stosują uniki, co jest w sumie plusem, no bo jednak momentami w dwójce walka się stawała troszkę zbyt łatwa. Chociaż tu też ona zbyt wymagająca nie jest, bo chociaż czasami przeciwnicy potrafią przełamać blok, kiedy trzymamy blok, ale zazwyczaj po prostu jeżeli idzie nam ciężko, to wystarczy po prostu się na chwilę odsunąć, zresztą zaraz wam pokażę. Przez chwilę nie będę zadawał obrażeń w ogóle i poczekam, aż mój towarzysz zwróci na siebie uwagę przeciwnika. I już, i mam tamtego z głowy drugiego. Bo szczególnie towarzysze bardzo się przydają, szczególnie kiedy walczymy z jakimś pojedynczym, bardzo trudnym przeciwnikiem, ponieważ nasi kompani potrafią przyjąć na klatę kilkanaście więcej ciosów niż nasz bohater, co jest trochę dziwne, no ale, no mówię, ratuje skórę często.
Tak, jeżeli graliście w Risena właśnie 2, to już widzicie, że walka jest bardzo podobna. Ja też nauczyłem się już ciosu riposty, oto właśnie to było. Kiedy wcisnę przycisk bloku w odpowiednim momencie. No nie da, to towarzysz mi się nie da popisać, okej. Kiedy wcisnę przycisk bloku w odpowiednim momencie, to po prostu bohater kontratakuje. I teraz zacznę mówić o podobieństwach do Risena 2. To też nasza postać jest jakby sama w sobie nawiązaniem do Risena 2. Lut, lut, lut. Ponieważ jest, no nie mogę powiedzieć, kim jest, no bo to będzie spoiler, jest częściowo tak naprawdę tylko bezimiennym, bo znamy jego nazwisko i pochodzenie. Tak tyle tylko powiem, więc to jest trochę nietradycyjne, jeżeli chodzi o Riseny. No ale sami już zobaczycie, o co chodzi. W każdym razie spotykamy też parę postaci znaczących, które odegrały dużą rolę w Risenie 2. Ale jeżeli chodzi, bo twórcy, ups, teraz użyłem przez przypadek czaru runicznego, te właśnie fioletowe ikony na pasku talentów to są czary magii runicznej, do której zyskujemy dostęp, kiedy przystępujemy do władców demonów, to znaczy, do łowców demonów. I to oczywiście to nie jest tak, to też jest dobre, że nawet jeżeli nie przystąpimy do danej frakcji, na przykład jeżeli nie przystąpię do strażników, to i tak mogę używać na przykład czaru kuli ognia, o ile wykupię czy znajdę zwój po prostu z tym czarem i wtedy będę mógł go użyć tyle razy, ile po prostu zwojów mam na wyposażeniu. Tak samo teraz widzicie, mam na pasku umiejętności te pomarańczowe ikonki, pomarańczowo-zielone, to są czary voodoo, ponieważ znalazłem w świecie gry parę laleczek voodoo i do każdej jest przypisany inny czar, no i mogę ich używać po prostu, więc to jest fajne, że nie jesteśmy ograniczani. A natomiast jeżeli ja przystąpiłem właśnie do łowców demonów, to mogę używać czarów runicznych bez ograniczeń, nie mam żadnych, nie muszę jakby korzystać z run i zużywać ich, żeby mogę korzystać ile chcę, po prostu ile razy chcę mogę użyć czaru, nie wiem, przyzwania demona, czy fali uderzeniowej, czy kamiennej pięści. Okay. Tylko po prostu muszę się liczyć z tym, że są cooldowny na każdym zaklęciu, więc jeżeli użyję, nie wiem, no tej kamiennej pięści, o której już mówiłem, to muszę odczekać potem 20 sekund, ale tak to nie mam żadnych innych ograniczeń, mogę jej używać cały czas. Okej, tu jest ta kopalnia i coś mi się wydaje, że to jest jeden z bandytów.
Hey, this is private property. It'd be better for you if you hauled your ass back off to the tavern.
No dobra, przy okazji.
Bet they've got a whore and some cool beer ready for you.
No, to już widzicie, że system dialogów bardzo też podobny do poprzedniej części.
Private property bullshit.
I tak samo też w dialogach, szczególnie w dialogach widać właśnie, że ten
It's true. Where? In my office. We better get out of here before we wake up dead talk.
silnik graficzny już się starzeje trochę, bo no nie ma co liczyć na scenki dialogowe rodem z Mass Effecta, prawda?
It's not exactly safe to chat.
Czy nie wiem, z Wiedźmina.
Not to me.
Pozwolę sobie przewinąć. I też zauważyłem, że twarze często się powtarzają. Spotykamy po prostu postacie, które wyglądają tak samo jak inne.
Where?
You'd be...
Okej, no i teraz on mnie zabierze do kopalni i coś się spodziewam, że to będzie zasadzka.
I'm sure I've also got something for you to eat.
No ale dobra, jesteśmy przygotowani wystarczająco.
I'd hate for people to think I don't have.
Przy okazji pokażę wam te wszystkie moje czary, jakie mam na wyposażeniu. Może wcześniej zjemy trochę żywności. Mamy też eliksiry i tak dalej. W ogóle crafting też jest też podobny do tego, co było w Risenie 2. Możemy się parać alchemią, kowalstwem, czymkolwiek zechcemy.
Stay behind me. Right, we're almost there. Just a little further.
Okej. Let's keep moving.
Let's keep moving.
Ogólnie widzicie teraz angielską wersję, ale to tylko dlatego, że po prostu wersja recenzencka jest angielska i tyle.
Can hardly wait. Let's go then.
I nie mogłem przetestować wersji polskiej za bardzo, bo ona będzie dostępna dopiero w dniu premiery. No dobra, zanim zaczniemy walkę, to może przyzwę demona i przyzwiemy jeszcze szkieleta. Okej, szkielet widzicie teraz tutaj, gdzie miałem tą ikonę czaru pod piątką, to ona już zniknęła, ponieważ to była tylko jedna laleczka voodoo, którą mogłem wykorzystać.
Stay behind me.
No ale dobra.
Right, we're there. Nice and remote.
No tak jak myślałem, <laughs> oczywiście to zasadzka, no ale to nie powinno to być trudna walka.
Best thing is, nobody will.
Why am I not?
Still got a big mouth.
Głos też głównego bohatera jest strasznie, <laughs> strasznie irytujący.
You do me in this mess. Now draw. Prepare to meet your maker.
Jakby miał bardzo, bardzo chore gardło albo bardzo przepite. Okej. Ogólnie w tłumie, walki w tłumie są czasem trochę irytujące, bo sztuczna inteligencja może się pogubić trochę. Teraz uleczyłem siebie i członków drużyny. Natomiast teraz użyję fali uderzeniowej. Okej. I resztę przeciwników wykończymy po prostu. Kamienna pięść, pięknie, prosto w twarz. Piękna riposta mi się uda i ostatni został ten, który nas tu zwabił. No to falą uderzeniową go i wykonaliśmy zadanie. Test. Co ja tu znajdę? Encyklopedia alchemii.
He used a crab shell as a one day, so he set out. It's.
Okej, nie wiem, myślałem, że się nauczę jakiegoś nowego przepisu alchemicznego. A nie, przepraszam, pusta skrzynia, niepotrzebnie zaglądam. No nic, w każdym razie pokonaliśmy niemilców. Przeszukamy jeszcze ich, może mają coś ciekawego na sobie.
Ogólnie pierwsze wrażenia z Risena 3 są... Oho, zdobyłem bardzo fajnie. Ancient Knowledge to są takie tabliczki kamienne, za które możemy wykupywać, uczyć się kolejnych czarów z naszej gildii, z naszej frakcji.
The lock is too intricate for me.
Ach, niestety. Rozwój umiejętności też wygląda tak podobnie jak w dwójce, to znaczy widzicie, mamy tu różne jakby talenty i możemy po prostu rozwijać je, kiedy zdobędziemy odpowiednią ilość punktów, to klikamy plus, żeby zwiększyć daną umiejętność, zwiększyć jej poziom i tyle. Natomiast umiejętności same w sobie są też podzielone na kategorie i ich już się uczymy od różnych trenerów, od po prostu postaci bohaterów niezależnych, których spotykamy w świecie gry. Mogę się przespać, ale teraz tego nie zrobię, ponieważ to pewnie uruchomi cutscenkę. Fabuła Risena 3 obraca się wokół ataku demonów cieni na ten świat gry. No i też za tym wszystkim stoją oczywiście tam tytani. Jeszcze do końca nie dobrnąłem, więc nie do końca rozgryzłem jeszcze, o co chodzi. W każdym razie nasz bohater stracił duszę i musi ją odzyskać. I właśnie tutaj udaje się do różnych miejsc. Każdy z przywódców tych trzech frakcji może pomóc naszemu bohaterowi, więc w zależności od tego, do której frakcji dołączymy, to po prostu to się inaczej rozwinie jakby trochę ta kwestia pomocy naszemu bohaterowi. No i też, co jest fajne, to to, do jakiej frakcji dołączamy, też determinuje część zadań, jakie potem wykonujemy. To nie jest jakaś ogromna ilość tam zadań, nie wiem, nie ma tak, że pół godziny dodatkowej gry mamy, przepraszam, 30, nie wiem, 30 godzin dodatkowej gry, ale jednak trochę zadań po prostu dostajemy takich, na przykład ja mam tutaj zadania teraz wykonać na wschodniej części tego wybrzeża i gdybym nie przystąpił do łowców demonów, to po prostu no, nie miałbym tych zadań w ogóle dostępnych. I tak samo teraz, skoro jestem łowcą demonów, to już nie będę miał niektórych zadań od strażników, czy od magów, czy od piratów voodoo, więc to jest fajne dla tych, którzy chcą przejść grę kilkakrotnie. Tam widzę jakieś demony, więc jeszcze trochę powalczmy. Takiego samego pieska mogę sobie właśnie przywołać, korzystając z mojego zaklęcia. Mój się świeci na zielono, to łatwo rozpoznać. Ogólnie, jak już mówiłem, wystarczy uważać, obserwować przeciwników i kiedy właśnie to robimy, to walka nie jest nigdy trudna, nie sprawia większych problemów. Na szczęście, bo sama w sobie niestety no, nie jest specjalnie ekscytująca. Ciekawy finisher na szkieleta. No. Tak, bo po prostu no, wszystko się ogranicza do trzymania bloku i klikania. I najciekawsze ogólnie w tej grze jest to, co faktycznie, bo jak już mówiłem, że jest ona podobna bardzo do Risena 2. Zbierzemy zioła.
Ale na szczęście nie zupełnie, to znaczy zawsze w Risenie pierwszym ważna była bardzo eksploracja, zresztą w dwójce też, ale trochę chyba mniej. I właśnie w Risenie 3 bardzo mi się podoba to, że zawsze kiedy po prostu podróżujemy, idziemy wykonywać jakieś zadanie, to zawsze odkrywamy jakieś miejsce, do którego warto by zajrzeć, chociaż wcale nie musimy. To znaczy jest co eksplorować, jest co zwiedzać w tym świecie, chociaż ten świat nie jest ogromny i nie jest też taki zupełnie otwarty, to jednak fajnie go zaprojektowano i właśnie zawsze są jakieś ciekawe miejsca, gdzieś można zajrzeć, znaleźć jakiś skarb czy silnego przeciwnika, więc to jest fajny element tej gry na pewno. I też questy są zróżnicowane, zadania poboczne wszelkiego rodzaju. Przeteleportuję się może do bazy, zobaczę, czy mogę wykupić jakiś czar dodatkowy. To jest widok właśnie z progu siedziby łowców demonów. Oni pozapalali te takie latarnie zielone, żeby wezwać przodków łowców demonów z okolicy. Na chwilę obecną, jeżeli miałbym powiedzieć, co mnie rozczarowało w tej grze, to może to, że ona faktycznie nie jest, że bliżej do dwójki niż do jedynki Risena. Twórcy chyba obiecywali troszkę co innego, bo była mowa o powrocie do korzeni, chociaż to tak strasznie nie przeszkadza też, bo jednak tych pirackich klimatów jest mniej. Właściwie z piratami mamy do czynienia tylko na jednej, na tej wyspie, na której mamy też do czynienia z magią voodoo i tam na niektórych lokacjach, w niektórych lokacjach na Morzu Południowym. Natomiast tutaj klimat jest taki bardziej typowy dla fantasy, tak samo na tej wyspie magów jest bardziej typowy fantasy. No i jest mniej błędów technicznych. Do tej pory tak naprawdę, nie wiem, zetknąłem się chyba z trzema takimi bugami, ale to były bardziej śmieszne niż przeszkadzające w grze. Na przykład mój towarzysz utknął w ścianie, ale potem na szczęście jakoś udało mu się wyjść, więc pod względem błędów nie jest strasznie tym razem. Nie, to nie ten. Komu ja to miałem oddać tego questa? Gdzieś mi uciekli moi towarzysze. Aha, no tak, zapomniałem, oni już są tam. W innym miejscu zupełnie. No ale nic, to może
What do you sell?
handel. No i czasem też kamera sprawia problem. Widzieliście teraz przez moment, że po prostu przenikała kamera przez ciało mojego <laughs> towarzysza. No. Mogę kupić runy, jeżeli to są runy jednorazowego użytku. Po prostu jeżeli kupię daną runę, to będę mógł użyć raz. Albo nie wiem, jeżeli kupię dwie runy, to dwa razy. Jakiegoś czaru po prostu będę mógł użyć. Ale mi to niepotrzebne, mam własne czary jakby, bo należy już do tej frakcji. No ale nic, pokazałem walkę, pokazałem jedno zadanie, troszkę zwiedzania i tyle. Nie chcę pokazywać za dużo, bo to też jest gra RPG, więc tu wszystko <laughs> właściwie jest na swój sposób spoilerem. Więc to by było na tyle. Mówię, Risen 3 to po prostu no, udane RPG, chociaż trochę szkoda, że... Powiem tak, nie mogę się doczekać, kiedy Piranha Bytes Jakby nie wiem, no stworzy od podstaw zupełnie nowy silnik, żeby już nie było widać tych naleciałości jednak archaicznych tego silnika obecnego w tej grze od Risena pierwszego. I też, bo miło by było zobaczyć ciekawsze jakieś dialogi, lepiej zrealizowane, wyreżyserowane i tak dalej. I na razie troszkę też rozczarowuje mnie wątek główny, bo jest taki naprawdę no po prostu trochę średnio ciekawy i całość ratuje po prostu fajny świat i to, że jest duże nastawienie na eksplorację, to, że jest naprawdę bardzo dużo do roboty, dużo zróżnicowanych misji, to jest chyba największy plus. Zresztą to zawsze było w Risenach i w Gothicach największym plusem ta złożoność tych wszystkich questów i fakt, ile tych questów zawsze było i tych zadań. Więc no, nie jest to zupełny powrót do korzeni, nie jest też to bardzo dobry produkt, ale jest to udany RPG. Myślę, że to jest sprawiedliwa ocena. No ale po pełną ocenę zapraszam oczywiście do lektury recenzji. Później, kiedy już sami zagracie, też się wypowiadajcie, co wy sądzicie o Risenie 3 i czy czekaliście na tę produkcję. A ja już będę kończył. No i cóż, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.